Witam serdecznie. Bohaterem naszego filmu jest najbardziej sportowy model marki Volvo S sześćdziesiąt R-Design o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jest to samochód używany, objęty programem Volvo Selekt z przebiegiem ośmiu i pół tysiąca kilometrów. S sześćdziesiąt to stylowy, świetnie wykonany oraz bardzo dobrze prowadzący się samochód. Przejdźmy do prezentacji. Mimo tego, że jest to samochód używany, ten egzemplarz jest zachowany w stanie idealnym. Dwudziestocalowe alufelgi, świetnie komponujące się z całą bryłą samochodu. Stan kół oceniam na bardzo dobry. Zajrzyjmy do środka. Wnętrze wykonane z bardzo wysokiej jakości materiałów jest w stanie idealnym. Proszę zobaczyć kokpit. Znajduje się tu dziewięciocalowy ekran dotykowy oraz ponad dwunastocalowy wyświetlacz zegarów kierowcy. Aluminiowe wykończenie wnętrza charakterystyczne dla wersji R-Design. Fotele R-Design bardzo wygodne, nie widać w ogóle na nich śladów użytkowania. Przejdźmy do bagażnika. Bagażnik czterysta czterdzieści dwa litry pojemności, regularny kształt, łatwość załadunku. Tak jak widzimy, jest tu sporo miejsca, spokojnie zmieszczą się tu dwie dorosłe osoby i nie odczują braku komfortu. Tak wygląda linia boczna naszego S sześćdziesiąt oraz charakterystyczny grill dla wersji R-Design. Tak jak widzimy, samochód, mimo tego, że jest używany, jest w stanie idealnym.